Siema widzowie, dzisiaj wraz z Alanettim zagramy sobie rewanż diamentowego łowcy, ale tym razem bez początkowego jedzenia. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba i że będzie więcej emocji. Jeżeli tak, no to proszę widzu, żebyś zostawił łapeczkę i subika, tobie nic to nie zrobi, a mi bardzo pomoże. Już bez przedłużania, zapraszam do oglądania. Dobra, masz itki, wszystko?
Mam, mam.
No to mi się wydaje, lecimy.
Dobra. <laughs> Co to za sip, dobra. W tej wiosce nie zdziwię się, jak będzie kowal, bo ja w tej wiosce dużo razy widziałem. Dwa na trzy miałem.
No, w tej wiosce jest najczęściej kowal. Okej.
Aha, ej, ty masz przecież z tego, kurde, nie! Cały set, nie. Nie, to jest za dobre, to jest za dobre.
Niemożliwe.
Nie, no co to ma być?
Go. I tak mogę szybko zdobyć, a ja niezbyt. Dobra, jagódki mi się kończą.
Ale jakie nie masz jedzenia po.
Nie mam pytań, bo nie mam jedzenia totalnie.
Ja to wybuchnie. Będę mógł zabić mnie. To sobie zbiorę. Gdzie tak cicho jesteś?
Ja cię widziałem.
Dzięki, dzięki, nie musisz.
Nie!
Chodź tu.
Nie!
Nie, aha, aha, ja nie zdążyłem i spadłem. Chodź tu. Będzie hit, będzie hit.
Ale mnie skrócił. Co ja chciałem zrobić? Szczerze nie wiem.
No, będzie taki kolejny hit.
Piątka mi się nie chciała wyłączyć.
Dobra.
No.
Ja. Ej, to będzie... Tu będą takie emocje, że to jest niemożliwe.
Nie, nie.
Jest! Jest! Jest!
Nie, nie, co ja zrobiłem?
Ja pierdzielę! A, wiedziałem golema. Ja chciałem wrócić i golema zabić, ale to już by nie wyszło totalnie.
Ta syk tarcza.
No, tarczę możesz zrobić, co będzie dla ciebie przy O P. Boże, chciałem tarczę z kamienia robić.
<laughs> Kal- nie no.
K G W.
To, ej, teraz już mam nieskończoność bloków. Dob- dobra, git.
Dlaczego masz nie... Czy ty sobie zrobiłeś noży...
Nieskończoność bloków.
No bo masz nożyce.
Wiedziałem, że to tak... Tak, ale... <laughs> Dobra, nie, ej, to jest rewanż, ale mam większą przewagę. Ty masz. Chyba sobie wykopałeś albo miałeś statek, nie wiem.
No.
Ej, przecież jak teraz, ej, przecież jak teraz przegrasz rewanż, to, to chyba finału nie będzie.
To będzie honorowy. Może jak wygram honorowy, to będzie finał ostateczny.
A jak przegrasz honorowy, to...
No to trzy zero, no to nie ma opcji.
Że po prostu gramy do trzech punktów. Tyle.
Tak, gramy do trzech punktów, więc...
Nie, dziękuję, zombiaczku. Co ty robisz? <laughs> Nie, przecież tutaj muszę... Yy...
Dobra, uciekłem ci jakoś.
Kurde, ale teraz... Nie no, znowu to samo.
Dobra, ale mam bardzo dobrą rzecz, która mi tak strasznie pomoże. Dobra. Dobra.
Chodź tu! No tam jest lawa pulka.
Nie.
Znaczy nie lawa pulka, ale taki ale lawa. Chodź tu!
Nie.
Chodź tu! Kurczę. Nie, dobra.
Ej, to jest... Łódka mi nie wyleciała! Nie!
O.
To planuję.
No nie!
Jezu, mi ścisnął.
Co ja zrobiłam, dobra. Nie, a co teraz zrobiłem? Też w ogóle.
Nie! Moją łódkę musiałem zrobić.
No kurde, jednak to jest ważniejsze. Chodź tu.
Co jest? Jest! Jest!
Serio?
Jest! Jest!
Jak?
Jest!
Jak? Jak?
Nie, nie, ty mnie nie trafiłeś tak jak na tamtym.
Co? Właśnie ja nie wiem, przecież ja ciebie to był albo laki, albo na serio jakimś cudem ci nie trafiłem.
No, tak jak chyba na tamtym.
Kurde, ja się boję, nie no. Co? Co ty Co?
Nie!
Nie, nie! Co?
Nie, Boże!
Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? Co ty...
Nie aż tak jak planowałem, ale wyszło mi to serio zarąbiście.
Ej, no, a ja tak, ja tak w ogóle postawiłem tutaj w sumie respę, mam ciebie sto dwa kratek, ale co jest? Kurde, no nie wiem. Miałem taki fajny pomysł cię też, ale... No trudno. Siema! Chodź tu!
Jest!
Jak został. A kirca dałem ci. No. Dobra, Miłosz, jak możesz, to nic nie mówisz. Oglądać możesz, ale nic nie mówisz. Dobra, ale ja to was wyrzuciłem.
Niemożliwe! Co ja ci zrobiłem? Pomysł miałem.
A co ty chciałeś zrobić?
Magma daje ci oddychanie pod wodą.
A,
Chciałem, żebyś się zaczął dusić.
ale to i tak bym na ląd szybko.
Ale miałbym chwilę na skraftowanie drzwi, bo chciałem coś ze drzwiami zrobić.
Aha, portalo. Nie.
Nie. Duszę się.
W sumie w tym portalu nawet nic takiego ciekawego nie było. Znaczy koks był, znaczy co? No. Co ty chcesz zrobić? Co?
Co?
Przecież ja miałem półtora serca. Przecież ja mam za ciebie tysiąc kratek, siema. Ej, a ja tak naprawdę ja sobie respa miałam, wiesz, tam gdzie przedtem, nie? I tak trzysta kratek, dobra. Przecież się nie poddaję.
To się nie podda. G G. Pięć minut zostało, cztery już.
No nie, nie, proszę, nie no, gdzie jest moja siekiera? Będę pewnie o dwa bloki.
Nie. Jeszcze jest mobów.
Nie muszę zginąć przez... Ej, proszę, niech moby jeszcze ci dokończą, proszę.
Co? Nie.
Jak to jest zrobione?
Nie. Minuta.
<laughs> Proszę, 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 proszę.
Pięć sekund.
Raz,
Ha! Udało się!
ja, ja jak coś nie... G G.
Trzy, dwa, jeden!
G G, G G.
W końcu!
Jeden, jeden.
Niemożliwe! Ale mam podnietę. W ogóle ja miałem dwa, trzy i pół serca przez te zimowe szkielety. Nie.
Ja w was mogę wy...
Nie, ja nie miałem jedzenia i jak ja znalazłem tam jakiś biom, polany chyba.
ja zapomniałem.
To to było polana, to tam były zwierzęta i ja bym nie żył, szczerze, gdyby nie znalazł polany. Wtedy. Ja bym nie żył po prostu. Bo nie miałem jedzenia, więc prędzej czy później skończyłby mi się sprint i ty byś mnie dogonił. Nożyce miałem, więc jakbyś nawet do mnie przyszedł, po prostu zrobiłbym base, skybase'a i cię zepchnął czy coś takiego. Ale akcja, serio?
A może bym ciebie też.
W końcu na moim manhuncie czy czymś była akcja dobra.
No, G G.
No G G. <laughs> O Boże. Dobra, podnosimy stawkę.
Ile? dziesięć.
dziesięć.